Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wyzwanie na modach. E, I dzisiaj w sumie nie pamiętam, co robiliśmy serio. Nie pamiętam. Czekajcie, zły przycisk ciągle mi się myli. E, dobra, no to zbierzemy to chyba, nie? O, to się może przydać. Oczywiście mogłam to wiedzieć, zanim zrobiłam tamten, nie wiem, wieszak, to się nazywa chyba. Ale co tam? Halo! Jest pajęczyna, a nie mam miejsca. No, to sobie ten... To sobie pogadałam. Eee, czekajcie, co, czy ja potrzebuję coś zostawić? A, bo tam mieszka ten gościu. Swoją drogą, czy to działa tak, że... A nie mam pochodni, dobra, nieważne. <laughs> Okej. Naprawdę nie pamiętam, co robiliśmy w poprzednim odcinku. Muszę wam się przyznać. Jak zwykle zresztą tą serię nagrywam na tyle nieregularnie, że nigdy nie pamiętam, co robiłam w poprzednim odcinku, chyba że nagrywam dwa pod rząd. Eee, niestety bardzo mi przykro z tego powodu, no ale tak jakby jest i no sorki. To był mój crafting, nie wiem, bo tam jakiś miałam, więc... Uuu, jaka ładna ta. Eee, tu łóżko. Czy tu są jakieś skrzynki? Halo? Ja nie widzę trochę, chyba, ale nie wiem. Aha, to jest wejście, okej. No, spoko domek, nie? Taki fajny. Gościu, a to co, co, co ty sprzedawałeś? A, dobra, słabe rzeczy generalnie rzecz biorąc. Okradniemy go. Przykro mi, kolo. Może nie zauważę. Dobra, i powiem wam, że nie pamiętam. To weźmiemy ze sobą. Bo to zawsze się może przydać zwykły piec, to tam ten. Ale to jest piec hutniczy. Nie, naprawdę bardzo fajny domek, muszę przyznać. E, zły znowu ten. E, czy ja to robiłam e, waypointa? Nie robiłam. To zrobię sobie e, bardzo fajny domek. Potwierdź. Okej, no to idziemy w stronę tamtą, tak? A nie, zły przycisk. E, nie, w tą drugą. Tak, w tamtą. O, tu jest jeszcze jeden villager. Co to jest wioska? Nie, to chyba nie jest wioska. Kowadło zawsze mogło się przydać, więc ten, a tu jest lawa właśnie. Dobra, ten piec hutniczy jeden zostawimy. Czekajcie, w dobrą? Nie, w złą, z tamtą miał być. Nie, w to? Tak, to.
Yy, czekajcie, prześpię się. Jezus, kręcę się po prostu jak nie powiem co. Jest takie jedno powiedzenie, ale o, patrzcie. Um, nie powiem, bo to brzydkie słowo, a nie chcę tutaj <sighs> być niemiła. Dobra. Okej. A zjemy sobie ciastko. E, I okej, i wychodzimy i mieliśmy iść w stronę o tą tu. Tu jest wieża, ale dobra, jakbyśmy kiedyś potrzebowali, to tam wejdziemy. Póki co nie jest to aż tak istotne. Sorry ziomal, ale z tobą nie będę się biła. Jest za nami, jeszcze nie ma go. Tak myślałam właśnie, że go już nie powinno być. Dobra. E, ja bym chciała, bo to jest taka polana, ale nie, jakoś ona chyba raczej nie jest zbyt duża. Więc pójdziemy po prostu w tą. W sumie nie jestem pewna, czego szukamy. Mm, czy miałam jakiś specjalny plan na to, co bym chciała znaleźć, cholera. E, czy raczej to było po prostu tak, że stwierdziłam, że wyruszymy. Nie wydaje mi się, żebym wam też mówiła, e, co bym chciała znaleźć, jeśli chciałam coś konkretnego znaleźć. Halo! No, więc e, płyniemy. Okej. To co jest? A to jest takie ładne drzewka. Chyba je chcemy, nie? A, bo zrobię sobie waypointa. Ładne, nie łas, ładne y, drzewka. Na wypadek jakby były kiedyś takowe. Cholera! Potrzebne. No i tak to jest, jak jest się mną. Czyli pierdołą. Czekajcie, bo nie wiem jak. E, nie zważajcie na mnie, to jakby <laughs> nie było mnie tu. E, nie no, ale ja czasami po prostu robię tak głupie rzeczy. Szkoda gadać czasami, naprawdę. Po prostu szkoda gadać. E, dobra, myślę, że pójdziemy w tą stronę.
W ogóle strasznie głośne te dźwięki z gry są i nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. Żyrafy. Żyrafy chyba mnie nie chcą zjeść raczej. Ale jak jesteśmy na sawannie, no to nie było, prawda? A to taka mini sawanna, ale tu mogą być te y, duże kotki lwy, znaczy się. Mm, ale raczej nie będzie, no właśnie, no bo jest... Patrzcie, brzozowy domek wiedźmy. I pójdziemy się bliżej z nią zaprzyjaźnić chyba. W ogóle, czajcie, czemu nigdy schodki... Znaczy, wiedź... domek wiedźmy nie ma schodków? Bo ja nie do końca, no bo to jest... Aha, no to u nas wyszło, dobra. Bo to jest bez sensu, nie? No bo... A, bo okej, bo było osiągnięcie, że Spooky Beach House... House. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Eee, prawdopodobnie, tak obstawiam, że może to być po prostu z moda. Normalnie nie ma takiego osiągnięcia, prawie na pewno. Czy jest tu czarny kotek? Nie ma. Szkoda. No kociu może wezmę. To w sumie też. Czemu nie? To też mogę wziąć. Pani wiedźma się nie pogniewa, bo przed chwilą ją zabijam. Więc jakby... Luz. Blues. Eee, Okej. Idziemy przed się i tak. Jezus, czy to było za odgłos? To był kurczak? Czy to ja mam widzę i usłyszałam jakiś odgłos, którego nie było? Było takie... Takie Trochę jak, jakby shulker yy, miał chrypę. <laughs> Świetne porównanie. Okej. Okay. Powiem wam tak. Mm. A! Mhm. No ja ewidentnie dzisiaj e, spadam. I ewidentnie nie mam miecza. Bo oczywiście... Czekajcie. Nie, kurna, wszystkie przyciski kliknę, zanim w dobry trafię. Tu był jakiś ustrojstwo. Wziąć go, czy nie wziąć go? A czemu można go połączyć z wiaderkiem lawy? Nie mam pojęcia. E, czekajcie, bo zaraz mnie coś zabije, jak tak sobie stoi wesoło, ale nie widzę tu nigdzie. No dobra, będę bija siekierą na razie, zanim się nie skończy. Jak się skończy, to e, może wrócimy po prostu do domu. Teraz zobaczymy, na jakim etapie jesteśmy. A, w ogóle idziemy w tą stronę, powinniśmy iść bardziej w tamtą. Żeby oddalić się jak najbardziej, to może jakieś nowe rzeczy znajdziemy, a nie ciągle iść blisko, tak gdzie kiedyś już byliśmy.
Okej. Nie lubię bagien. Powiem wam, nie lubię bagien. Niestety. Jezus, czemu są takie odgłosy, jakby coś wybuchało ciągle? Czy znowu ja mam zwidy? Nie chcę tu być. Jezus, co to w ogóle jest? Co to jest za domek? To chyba kościół jest znowu taki. Kojarzycie, byliśmy w jednym takim kiedyś. O Jezus, tam coś jest jeszcze. Jezus, znowu coś wybucha. <laughs> Nie chcę tu być. Zabijmy wszystko. Dobra, rozwalę to, bo się boję. A! <laughs> To się kiedyś rozwali. Jezus, ja jestem strachajłą. Na pewno bym nie mogła grać w horrory, a nie oglądać. A, nie mam drewna, więc wykopię sobie ze dwa tu. Sorry, kościele czy cokolwiek jesteś. Dobra, zwiedzimy jeszcze... Gdzie jest ten drugie? Zwiedzimy jeszcze ten drugi budynek. I tyle, bo ja naprawdę dostałem zawału dzisiaj. Normalnie jestem strasznym strachajłą, ale dzisiaj jakiś wyjątkowy się załączył. Więc... Czekajcie. Miecz i siekiera. I łódkę dam tu, a resztę wsadzę do plecaka. Tu jest znowu książki jakieś, ale możemy wziąć. Nigdy nie wiadomo, prawda? Na pewno nam się nie przydadzą, ale jednak zawsze, zawsze może nigdy nie wiadomo. Poza tym e, mówię wam to akurat już parę razy, że ja jestem, nie wiem, czy jakby w ogóle są takie określenia, ale ja to tak nazywam, że jestem typem zbieracza w Minecraft w ogóle we wszystkich grach, e, bo ja wszystko zbieram. Dobra, słyszę chyba wiedźmę. O, kicie ona ma i bije kicie, przepraszam, dzidziu, kiciu. Nie mam ryby. W ogóle co to jest za jakiś dziwny dom? Jakiś rozbudowany, przepraszam, kiciu, nie chciałam cię walnąć. Musimy teraz... Przepraszam. Co ona zrobiła? Ja wiem, ale ja nie mam rybek, wiesz? Chyba. Dobra, zobaczymy co na górze, tylko znowu, uwaga. Tryb tchórza się załącza. A! Dobra, nikogo tu nie ma. Boję się ciebie.
No właśnie, i to jest... To jestem typowo ja, boję się czegoś, więc zabiję. Gratulacje. A, łóżko może się przydać. Dobra, a więc co z tym kotkiem? Naprawdę nie mam chyba ryb. Halo, ryby? Chyba nie posiadam. O, sorry, kotku. Przepraszam cię. Chciałam cię walnąć, chciałabym cię oswoić, ale nie mam rybków. A czekaj, w sumie to jest wersja odpowiednia do tego, żeby zabić pływające ryby. Jakby... O nie, to będzie wioska, ja nie chcę wioski. Gdzie są ryby jakieś? Nie chcę tej takiej dziwnej wioski. Chciałabym rybkę. Halo? O, widzę. O, widzę. Witaj. Oczywiście, jak to ja nawet nie trafiłam. Czekajcie, zabijemy za cztery i powinno być spoko, nie? Jezu, znowu coś wybucha, ja tu nie chcę naprawdę być. Wiem, że się powtarzam i że mogę po prostu stąd pójść, ale rozumiecie, kotek jakby. No, czajcie, kotek. Pewnie jestem dziwna, nie? Ale no... Jakby jestem totalną kociarą. Wiecie, mam w domu cztery koty. Mam dla ciebie rybki, nie wiem, czy takie lubisz. O. Masz rybkę, żeby cię nie bolało. Mhm. Jak teraz mam z tobą pójść do domu? Ten dom jest jakoś strasznie daleko chyba. Musiałabym z nim wrócić tak na nogach. Ach, nie chcę się. No idzie to łóżko, halo. Co się stało z moim łóżkiem? O! <laughs> Co to w ogóle było? Co? What? A, dobra, czekajcie. Mm, wiem, jak to ogarniemy. A, ogarniemy to w ten sposób. Siad. Czarny kotek. O, domyślny czarny. <laughs> Dobra. Um, I wracamy. No i mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, a na dzisiaj to na tyle. Eee, więc trzymajcie się, no i cześć!